Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych zestawach na miesiąc czerwiec. Ostatnio pod jednym z filmów pojawił się bardzo ciekawy komentarz, czy złożę komputer z monitorem za tysiąc sześćset złotych. Ja nie złożę? Potrzymaj mi fantę. No słuchajcie, zaczynamy budowę zestawu z monitorem za tysiąc sześćset złotych, zbudowanego z całkowicie nowych komponentów. A więc na początek wlatuje Ryzen pięć cztery tysiące sześćset G. Jest to procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy z wbudowanym układem graficznym w cenie czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. Następnie mamy płytę główną i tutaj postawiłem na płytę główną od firmy ASRock. Jest to dokładnie model A pięćset dwadzieścia M H D V, e, czyli płyta z chipsetem, em, A pięćset dwadzieścia, oczywiście socket A M cztery. Płyta bardzo budżetowa, sześciofazowa sekcja zasilania, dwa złącza na RAM. Płyta posiada jeszcze złącze M dwa do podłączenia dysku twardego, tak więc wydaje mi się, że ma wszystko to, co mieć powinna. Jeśli chodzi o tylne porty, znajdziemy tutaj zarówno H D M I, V G A, D V I, tak więc każdy w zasadzie monitor podłączymy sobie bez problemu do tej właśnie, e, płyty głównej. Ona kosztuje dokładnie dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli chodzi o pamięć, ja tutaj postawiłem, e, na G-Skilla, jest to osiem gigabajtów, e, D D R-ów czwórek o taktowaniu trzy tysiące megaherców. Te pamięci mamy w cenie osiemdziesiąt pięć złotych. I teraz ktoś powie tak, no dobra, jeżeli mamy procesor z wbudowanym układem graficznym od A M D, to fajnie by było mieć dwie kostki, a nie jedną. Pewnie, że tak, lepiej byłoby mieć dwie, natomiast, e, w tym komentarzu nie było żadnych informacji na temat tego, do czego ma służyć ten komputer. Być może tylko do przeglądania internetu, e, tak więc być może na tym komputerze w ogóle nie będzie grane. E, natomiast nie będziemy sobie w ten sposób blokowali tej płyty głównej w przyszłości, ponieważ ma tylko dwa złącza na pamięć RAM i wsadzając tutaj osiem giga w dwóch modułach zablokujemy sobie możliwość rozbudowy tej pamięci w przyszłości. Natomiast musielibyśmy i tak jeszcze dołożyć około czterdzieści złotych, żeby te osiem giga w dwóch modułach kupić. Dlatego uważam, że lepiej kupić te osiem giga, e, za osiemdziesiąt pięć złotych w jednym module i jeśli już to dołożyć drugie osiemdziesiąt pięć złotych i dokupić kolejną ósemkę, tak więc będziemy mieli szesnaście gigabajtów pamięci RAM, które myślę starczy na bardzo, bardzo, ale to bardzo długo. Następnym komponentem będzie oczywiście magazyn danych. Ja tutaj postawiłem na Lexara, czyli N M sześćset dwadzieścia o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Odczyt trzy tysiące trzysta, zapis dwa tysiące czterysta. Ten dysk mamy w cenie sto dwadzieścia siedem złotych. Płyta oczywiście posiada złącze M dwa i obsługuje tego typu dyski, więc bez problemu ten dysk w tej konfiguracji zamontujemy. Co do zasilacza, tutaj oczywiście Silentium P C Elementum E dwa o mocy czterystu pięćdziesięciu watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus w cenie sto siedemdziesiąt osiem złotych. Ten zasilacz w zupełności wystarczy do tego zestawu, a nawet gdyby ktoś chciał przypadkiem za jakiś czas dołożyć tutaj jakąś kartę graficzną, to ten zasilacz również, myślę, da radę. Co do obudowy, mamy tutaj Crux Astro w cenie sto trzydzieści sześć złotych. Bardzo ładna obudowa z przeszklonym boczkiem i jeden wentylator wyciągający standardowo zamontowany na tyle. Oczywiście zasilacz montowany u góry, może nie wygląda to zbyt ciekawie, nie ma tutaj piwnicy, no ale w tym budżecie niestety nie pozwolimy sobie na żadną inną obudowę. No chyba że jakąś, która nie będzie miała przeszklonego boku i w ogóle nie będzie widać naszych komponentów, które mamy w środku, więc tutaj jak kto uważa, jak kto woli. Na koniec monitor. Ja tutaj postawiłem na monitor od firmy Lenovo. Jest to monitor Full H D na matrycy V A. Jeśli chodzi o złącza, jakie posiada, są to złącza oczywiście V G A oraz H D M I. Wiadomo, że ten monitor to nie jest jakaś e, super gamingowa jednostka, natomiast w cenie trzysta dziewięćdziesiąt złotych, dwadzieścia cztery cale na matrycy V A, lepszej opcji nie da się znaleźć, tym bardziej, że w podobnej kwocie e, zazwyczaj królują monitory o przekątnej dwadzieścia jeden i pół cala. No i teraz ile wychodzi za ten zestaw? Pewnie jesteście ciekawi, czy faktycznie udało się wmieścić w budżecie tysiąc sześćset złotych. To już Wam pokazuję. Ten zestaw dokładnie będzie nas, nas kosztował tysiąc sześćset dwadzieścia pięć złotych. Mam nadzieję, że zestaw, który przygotowałem, Wam się podoba. Napiszcie, co o nim sądzicie. Linki do tych wszystkich podzespołów znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie, trzymajcie się, cześć!